Szybki skrót ostatnich najważniejszych newsów rolniczych. Dzisiaj mamy sporo ważnych, ale też trudnych spraw. Mówiłam ostatnio o uruchomieniu tanich kredytów dla rolników ze względu na trudną sytuację rynkową. Ta akcja ruszyła pierwszego października, a już po kilku dniach pojawiły się informacje, że w wielu bankach limity już się wyczerpały ze względu na bardzo duże zainteresowanie tymi kredytami. Minister rolnictwa powiedział, że będzie się starał o uruchomienie dodatkowych środków na akcję kredytową. No i właśnie, sytuacja na rynku zbóż jest bardzo słaba i ostatnio minister Krajewski podał kilka danych liczbowych na ten temat i według ministerstwa mamy w tym roku rekordową nadwyżkę zbóż. Musielibyśmy z Polski dwanaście milionów ton wyeksportować. Ale że w tym roku mamy generalnie na świecie bardzo wysoką produkcję i nadpodaż, to ciężko jest o eksport i o wyższe ceny. Dramatyczna sytuacja jest nie tylko na rynku zbóż, ale też wśród producentów warzyw czy ziemniaków. Są problemy ze zbytem, jest napływ płodów rolnych z importu, a ceny za krajowe płody rolne nie pokrywają nakładów na produkcję. Łódzka Izba Rolnicza zwróciła się nawet do ministerstwa z prośbą o interwencyjny skup lub dopłaty do przechowywania ziemniaka. Jednak minister Krajewski poinformował, że wsparcia do tego sektora teraz nie przewiduje. Ale jeśli chodzi o rynek warzyw, to minister zwrócił się do KOWR-u oraz do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, czyli U O K I K, żeby zbadały, czy nie mamy do czynienia ze zmową cenową na rynku warzyw. To znaczy rolnikom za warzywa są oferowane bardzo niskie ceny w skupach, a w sklepach warzywa wcale nie tanieją. Więc pytanie, czy ktoś na tej różnicy zarabia? Ale nie tylko produkcja roślinna mierzy się z problemami. Tutaj choćby warto wspomnieć, że we wrześniu Chiny wprowadziły cła antydumpingowe na wieprzowinę z Unii Europejskiej, a to się odbija negatywnie na opłacalności produkcji, bo tradycyjnie Chiny były wśród kluczowych odbiorców europejskiej wieprzowiny. Mówi się, że to ma być chiński odwet za unijne cła na chińskie samochody elektryczne. I w związku z tą trudną sytuacją w rolnictwie pojawiają się apele o wsparcie ze strony niektórych organizacji rolniczych. I tu na przykład wśród postulatów pojawia się między innymi zwiększenie unijnej ceny interwencyjnej, zwiększenie wolumenu interwencji, uruchomienie preferencyjnych kredytów na zakup nawozów, czy też udzielenie priorytetu zbożom i żywności w transporcie przez porty i kolej. szesnastego października ma się zacząć wypłata zaliczek dopłat i kilka dni temu ministerstwo podało, że stawki dopłat za dwa tysiące dwudziesty piąty rok zostały zaktualizowane i w niektórych przypadkach ta stawka troszeczkę wzrosła. I na przykład tydzień temu mówiłam, że dopłata do międzyplonu w ekoschemacie miało być czterysta trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt złotych na hektar. Po aktualizacji wychodzi czterysta trzydzieści siedem sześćdziesiąt złotych na hektar, a na przykład za uproszczoną uprawę poszło tam około złotówkę w górę. Więc zachęcam, żeby sobie zajrzeć do tabel na stronie ministerstwa i sprawdzić, jak to teraz wygląda. W województwie zachodniopomorskim potwierdzono siódme w tym roku ognisko choroby niebieskiego języka. Przypomnę, że w tym roku kilka zachorowań mieliśmy w styczniu, potem dobre pół roku spokoju aż do lipca, a teraz ponownie od września słyszymy o kolejnych ogniskach. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wzrosną kary za naruszenie programu azotanowego i w zależności od wykroczenia te kary będą wynosiły od około dwudziestu sześciu złotych do około stu sześćdziesięciu złotych więcej.